Karta graficzna Asus GeForce GTX 760. W pudełku z nią znajdziemy kabel zasilający, instrukcję oraz oprogramowanie. Karta posiada 4 porty: DisplayPort, HDMI i 2 porty DVI. Za chłodzenie odpowiada system Direct CU2. Zamontowano na niej 2 GB pamięci RAM GDDR5, a szyna danych ma 256 bitów. Taktowanie pamięci to 6008 MHz, a taktowanie rdzenia to 1006 MHz. Zaawansowane dane: 1152 procesory strumieniowe, 96 jednostek teksturujących i 32 jednostki renderujące.